O, nie mogę wejść na kozaki.
Witam w kol... <laughs> Witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. No to sobie zaczynamy, tylko poczekamy na specjala. Nie na specjala, tylko na... <laughs> Boże, specjala. Na żebeła. Pauza na początek. Jesteś już?
A.
Dobra. Ustaw sobie tak, jak cię ostatnio uczyłem. Ctrl jeden, Ctrl dwa. C. C.
Dobra.
Okej, to puszczamy. Gotów? Gotów. To jakby co moje kondolencje.
Dzięki, dzięki.
Przeżyjesz. Ja, ja może niekoniecznie.
To.
Wierzę w ciebie, dasz radę. Pamiętaj, ja cię szkoliłem. Będziesz mistrzem teraz w tej grze.
<laughs>
<laughs> Wycieszyłem?
Nie.
O Boże.
Oj nie, oj nie.
Przeżyjesz, przeżyjesz, wierzę w ciebie. No kto jak nie ty.
Dobra.
Pamiętaj, Polak musi mieć...
Postaram się, ale nie obiecuję.
Polak musi mieć dupę ze stali. Polak musi mieć dupę ze stali. Żeby dziewczyna nie, rodzi, nie rodziewiczyła. Okej. To teraz tak, tak.
Oj, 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 oj.
Wierzę w ciebie, dasz radę.
Całe y, żelazo, czyli cztery tysiące żelaza na drewno.
Tak, cały węgiel na drewno i żelazo na cztery tysiące żelaza na kamień.
I co mam z tego zrobić?
Mm, najlepiej ratusz albo diplo. Najlepiej, diplo to szybciej postawisz jednostki, ale ratuszem szybciej stworzysz nowych chłopów, nie?
Oj, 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 mały mańc. Oj.
Co się stało?
Oj, niedobrze.
A co się stało? Żywności zabrakło?
Umierają mi ludzie. Tak.
Jak to zrobiłeś?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem.
Spokojnie, to się zdarza, dasz radę, wierzę w ciebie. Nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Pocieszyłem?
Nie.
Polecam się na przyszłość.
Ale chłopie, mimo że zaufać, jestem mistrzem tej gry, ja jeszcze ani razu nie wygrałem. Dasz radę, wierzę w ciebie.
No.
<laughs> I to zaufanie, no.
<laughs> Dzięki. No.
I to zaufanie, no.
A czy to wiesz?
Ja jestem chociaż szczery. Powiedz, który nauczyciel w szkole byłby tak szczery jak ja?
Każdy.
Panowie, ja nic nie potrafię, ale bez będę uczył.
No. Takie rel w sumie.
Ło. Agatka mi chyba tu wlazła. Nie, Kuba mi tu wlazł. Okej, to ty... No to pocieszę cię, skoro Kuba mi tu wlazł, to ty masz Agatkę. No przeżyjesz, no tak. Dziewczynę będziesz miał. Cieszy się?
Yy, nie.
Dlaczego? No dziewczyna ci po pomoże przecież wygrać. Znaczy, em, no tak.
Tak. Wygrać.
<laughs> Zdecydowanie, nie?
Wygrać. Pewnie, pewnie, że wygrać.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, dokładnie. W szczególności Agatka ci pomoże wygrać, nie?
Rób tam i to w akademię.
Ten już na mnie szykuje się tutaj woj wojakami. Ty, on mi tutaj wlazł. Ten mi tutaj wysyła cały czas. Y... Czekaj, bo mi tutaj próbuje wejść y, tymi, jak to się nazywa, pikinierami. Żeby mnie poszpiegować jeden. Okej, ja ci tutaj zrobiłem wizję. Wyślij do Boszy, bo nie masz, nie masz wizji w ogóle.
Wysłałem.
Okej. Potrzebuję kamień szybko. Teraz wymienię sobie jeszcze... Myślę, że dziesięć k na kamień. Proszę bardzo. I szybko budujemy teraz diplo.
Ja zapomniałem w ogóle o centrum dyplomatycznym. O Jezus Maria.
No, przy, bez tego tracisz znaczną, znaczną zdolność do projekcji siły, nie? Jakby centrum dyplomatyczne to podstawa.
Dobra, cii. Uczę się, mam prawo.
Graj bez płotka. Tylko pamiętaj, graj bez płotka, bo w turnieju nie ma płotka.
Jakich, jakiego potka?
No masz na dole palisadę, nie buduję, bo w turnieju gramy bez. Jakby na wszystkich zasadach palisada jest niedostępna. Znaczy jest dostępna, ale nie możemy jej budować, bo przegrasz, bo od razu masz walkowerem przegrany, przegrany mecz.
Na takiej zasadzie, wiesz?
Aha, dobra, dobra.
I pamiętaj, że przejmowanie. Bierzesz żołnierzy, naciskasz G swoich pikinierów i wszędzie, co mogą ci przejąć, to od razu obstawiasz. Czyli wszystkie ratusze, kuźnie, magazyny i młyn. Oraz wszystkie kopalnie, bo to jest do przyjęcia, nie? No chyba, że gospodarka ci niepotrzebna.
Ojej, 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 ojej.
Mówię, no chyba, że gospodarka ci niepotrzebna.
Nie, nie o tym mówię, wiesz?
<laughs> Okej. Dobrze, teraz mieli w ciupu. Zrób sobie tak, żeby widzieć całą mapę, no nie? Będzie ci wygodniej.
Aha.
Ilu mam? pięćdziesięciu chłopa, to mogę sobie powysyłać. Nie bardzo mam gdzie powysyłać. Żebym odkrył wszystkie kopalnie na swoim terytorium? Tak, wszystkie są na szczęście pod moją bazą. To nie jest nigdy takie oczywiste, wiesz?
Dobra, robię centrum dyplomatyczne.
Słusznie? Słusznie robi, słusznie. Wystarczająca liczba lokali mieszkalnych, już to naprawiam. Wy możecie budować mi już te kolejne stajnie. A wy mi jesteście potrzebni do zabudowania tego obszaru domkami i zabrakło mi kamienia, okej. To kamień znowu kupuję i wy mi jeszcze potrzebni jesteście tutaj do zabudowania tego obszaru. Pilnuj, żebyś miał cały czas domy budowy, nie? Znaczy budowie. Chodzi o to, żeby się, żeby ci nie zabrakło.
Mhm.
Zostały trzy minuty czasu pokoju, pamiętaj. Jeżeli nie czujesz się mocny, możesz wysłać do mnie dziesięciu chłopów. Jeżeli zniszczy ci Agata bazę, możesz u mnie jeszcze odbudować, nie? Żebyś mógł szybko ratusz postawić, jak, jak ci wysadzi albo przejmie.
Mhm.
I możesz to zrobić taktycznie. Nawet teraz wyślij do mnie dziesięciu chłopów, żeby oni po prostu u mnie stali, będziesz u mnie odbudowywał. To jest taka ostatnia deska ratunku, jak to się nazywa, nie?
Nie potrzebuję raczej.
<laughs> Myślę, że nie zdążysz nawet.
Więc stwierdzić, że Agatka tak, tak szybko ci dojedziesz, nawet nie zauważysz kiedy.
No. Kurde.
Optymista. Nie wiem, jak dobrze gra Kuba, ale jeśli on ma tylko tyle wojska, ile widzę u siebie na granicy, to ja mam szansę go pokonać jednym uderzeniem. Podmienimy sobie może drewno na kamień, żeby mieć jeszcze więcej kamienia. Drewno zbierają mi bardzo szybko już, bym powiedział. No brakuje mi teraz żywności. No, na to niewiele poradzę.
Robię już husarze jak coś.
Mm. Trochę później, ale później niż wcale. Z, nawet jak nie będziesz miał czterystu pikinierów, to sobie zbij do oddziału i od razu jak tylko skończysz czas spokoju, to wjeżdżasz, nie?
Mhm.
To już nie patrzysz, tylko jedziesz po prostu na nią.
Minuta pokoju gry została. Kurde.
No, dlatego cię poganiam. Niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych akurat teraz.
Dobra.
Brakuje mi jeszcze tego, ale to jest kwestia czasu. Dobra, pozbawił mnie wizji.
O kurde, ty.
Mnie już atakuje, nie wiem jak ciebie Agatka.
Też. Znaczy... Husarzami, ale zaatakowała.
O kurde. Ten na mnie działa wielolufowe. Ja teraz tracę wszystkie wojska. No to ja to przegram, wiesz? Zapomniałem, zapomniałem, że grałem wszyscy Polską. Ja bym zrobił dział... Ale mi dojedzie. Szybko, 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 szybko dzia... Okej.
Jest ta opcja, że ją zrobię, ale bardzo malutka. No. Praktycznie na zero.
Przegrałem, wiesz?
Dobra, patrz na to. Patrz, co, patrz gdzie ja jestem.
<laughs> Bardzo dobrze. Ja przez przypadek też, ale i tak to mi nie uratuje. Ty, ona mi zniszczyła...
No, mnie też nie.
O kurde, kuźnię straciłem. No to good game.
Ja dedam jak coś.
Ja też.
Niestety. Ej, po mnie. Kurde, nie, no i dupa. Poszło. Przejechała się po mnie. Nie mam się poddać, czy co?
Ja zaatakowałem bazę. Po mnie też się przyjechał, zobacz. Dlaczego ona mi, on mi chłopami zaatakował?
Nie wiem.
Okej, ostatnia bitwa. <laughs> Ty, ja się prawie wybroniłem. Straciłem wszystkich chłopów, ale się prawie wybroniłem.
To ja padłem.
A ja rynek straciłem chyba, no. Muszę rynek odbudować.
Żebyś nie wiedział, co się u mnie dzieje.
Widzę. <laughs> On, nie, ona mnie nie zniszczy.
Walczysz do końca, mówisz? <laughs> Jeden, jeden do Bosza uciekł.
Tak, mam jednego dobosza, który idzie do ciebie. <laughs>
Żebyś nie wiedział, co się u mnie dzieje.
Masz szansę go zabić jeszcze.
Tak. Znaczy nie, on nie atakuje non stop, nie? Ja już straciłem yy, wszystkie jednostki. Ja mogę się wybronić raz.
Te działa sobie przejmij. Czemu on cię chłopami napada?
On się pomylił, wiesz? On chyba już spodziewał się szybkiego zwycięstwa.
A, dobra. O, G G. Nie wyszło nam.
No.
Widzisz, ja się nie poddaję dalej. Ja się dalej nie poddaję.
Ja walczę do końca. Agata co robi w ogóle? Te mury obronne stawia. O Boże.
Dobra, nie znajdą mi tego dobosza. Nie znajdą mi go.
<laughs>
Nie ma! Zobacz lewy dolny róg. Zobacz sobie lewy dolny róg.
Zobacz, co tu się dzieje.
Zobacz lewy dolny róg, Daro.
Agata, no.
Lewy dolny róg, zobacz mapy. Lewy dolny.
<laughs> Widzę, widzę, widzę.
Maksymalnie dolny.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja się pytam.
Taktyka. Taktyka, wybranie się, wybranie się.
Ty, ty w ogóle masz jeden dom przejęty i kopalnię. Ty, wybroniłem się, bez kitu. Poddałeś się?
Nie.
A, pewnie dlatego, że chłopów już nie miałeś, wiesz?
Niszczyło mi nagle.
Nie, podejrzewam, że chłopy. Jak w momencie to straciłeś wszystkich chłopów, to przegrałeś.
No. Palisadę postawiła Agatka. K.
Wiem, widziałem. Kurde, jakie zniszczenia wojenne ja mam u siebie.
K.
Ty! Chcesz się pośmiać?
No.
Ja właśnie stawiam kolejną tą, kolejne koszary. <laughs> Daj mi tak dużo czasu, że mnie teraz stać na budowę kolejny koszar.
K R U L. Król napisała.
Gdzie?
Na środku mapy jest król palisady zbudowany. Napis.
Jeszcze to, jeszcze, jeszcze to wybronię, jeszcze, jeszcze go pokonam. Bez kitu, jeszcze go pokonam.
Król da... Da, Daro chyba będzie. Tak, Daro będzie.
Gdyby ona wiedziała, co ja właśnie szykuję jej kompanowi, to ona by zaczęła śmiać dopiero wtedy.
O Boże, kochany.
Da. Nic no, pokonali go.
Co ona uskutecznia, się pytam. <laughs> Ciekawe, aż muszę zrobić, żeby to zobaczyć, to aż muszę zrobić yy, osiemnasty wiek. Tego katedrę muszę budować. Brakuje mi kamienia, mogę wymienić nawet.
Ty pokonasz ich? Raszuj tego Kubę.
Nie.
Raszuj Kubę, on nie ma w ogóle ludzi na młynie. Cii.
Ja nie wiem czym raszować.
Kuba się zapomniał.
Nie, to już koniec good game.
Masz przeciwników w środku bazie.
Tak, dlatego to już jest good game.
Zauważyłeś. Czemu to jest good game?
No good game, to jest z angielskiego. Dobra gra.
A czemu? Poddałeś się?
No nie, ale już myślę, że to wybronię teraz.
Może.
Tak, przejmuję mi wszystkie budynki.
Pamiętaj, że masz ludzi, może uda ci się wygrać. Ostatecznie jakoś.
No, zaczął się cofać, a ja na niego wysłałem całą armię. Ten sobie na spokojnie, na luzie przejmuje moją bazę. Wszyscy bez chłopów. Tak się, tak się mną zaoferował, że nie zauważył, że atakuje. Agata mnie zabudowała wewnątrz bazy.
Bym się śmiał, jakbyś jeszcze go pokonał.
To nie jest niemożliwe. On się tak wycofuje, że on sam zabije zaraz swoich ludzi własnymi lufówkami.
Nie. Pokonałeś go. Nie, tak on cię.
Pokonałem? Zdecyduj się, kto kogo pokonał.
Jednak nie.
Ale wiesz co, ma pewien pomysł. Co tu się dzieje na tej mapie? Co tu się dzieje? Ja tu mam zniszczenia wojenne. Czekaj, ja muszę zrobić osiemnasty wiek i balon bez kitu. Ciekawe, czy się zorientuję, że go zaatakuję od tyłu.
O kurde, ty. Też się chyba tego nie spodziewał. To ruszył wszystkimi chłopami do ciebie.
Nie do mnie. <laughs> Trochę mu tutaj zniszczenia narobiłem. Ale czy Agata kiedy będzie chciała, to mnie do, dojedzie, nie? To jest prawda.
No.
Wystarczy moment, jej pstryknięcie będzie po mnie.
Ja sobie jeszcze po bazie jak chcę. Ja go dekoncentruję. Dobra, idą kolejne siły na niego. Dacie radę naprawić ten budynek, bo on się wali trochę. osiemnasty wiek, muszę mapę odsłonić, bo jestem ciekaw, co tam się dzieje. Dawaj mi osiemnasty wiek szybko.
Nie, nie ma opcji, nie porobisz go. Bo może o, wie, o wiele mniej chłopów zostało niż tobie.
Nie, ale...
Czy jakbyś mu wszystkich chłopów dobił, to, to byś wygrał, przejąłbyś go.
No. Dobra.
Oj, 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 oj.
Wszystko jeszcze możliwe, mówisz, tak?
Tak. Chociaż nie, dobra. Jednak.
No to się wycofywać. Konkretnie w to miejsce atakuj, w to miejsce. Może trafisz. Nie cholery.
Tam było blisko.
Nie, on już to wygrał.
<laughs> Patrząc, nie wiem, jak ilość punktów jest liczona w tej grze.
Ty. W ogóle nie produkuje mi drewna, bo nie zauważyłem.
O!
E, punkty spadają w momencie, w którym przegrywasz, wiesz?
Zrób sobie balona.
Dobra, zobaczymy, jak to wygląda z ciekawości. Dobra, ja już będę chyba powoli kończył, bo zostało pięć minut czasu gry. Chociaż to naprawdę epicko wygląda. O, zbudowałem stajnię, której nie używam. Co tu się odpierdzieli? <laughs> Co, specjal? <laughs> To znowu na mnie chłopami ruszył.
Agatka by palcem kiwnęła i by cię zmiotło z ziemi. To wojska, Agatka?
Nie, on na mnie pojechał chłopami, dlatego oberwał.
Chłop nie korzysta praktycznie z tej, z młynów.
Właśnie, on na mnie wysłał chłopów cały czas.
Dojechałbyś go, jakby zaatakował chyba.
Znaczy jego dojadę, ale Agata mnie rozniesie, nie? Możemy wstawać powoli. Bo jest za pięć, przepraszam, bo gram teraz po prostu nie zauważyłem. Ja zaraz Agatę zaatakuję. No dobra. Nie no, bez jaj, że jeszcze go tutaj pokona w bazie. Byłoby wesoło. No dobra, drodzy widzowie, dziękuję wam za uwagę. Jak materiał wam się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się do następnego, no i cześć. Powiem ci tak. To było zajebiste.
Tu miał wiedzieć, wziął do mnie
Jesteśmy na mikrofonie jeszcze. <laughs> Spokojnie, spokojnie.